Teatr Do Góry Nogami, Bogatynia. Spektakl pod tytułem Królewna Śnieżka i pięciu krasnoludków.
Teatr Do Góry Nogami działa w Szkole Podstawowej nr 1 w Bogatyni od wielu lat. Zmieniają się młodzi aktorzy, którzy pracują w nim na ogół 3 lata, od klasy czwartej do szóstej. W 2004 roku teatr otrzymał wyróżnienie na czwartym Jeleniogórskim Forum Teatrów Dziecięcych, a w tym roku zajął pierwsze miejsce w przeglądzie widowisk jasełkowych Jasełka 2005. Spektakl pod tytułem Królewna Śnieżka i pięć... Prosimy już o ciszę. Spektakl pod tytułem Królewna Śnieżka i pięciu krasnoludków powstał z inicjatywy dzieci przy okazji zabaw teatralnych ze scenariuszem pani Elżbiety Gorzki-Kmieć. Dzieci zmieniły nieco pierwotną wersję, dodając własne pomysły piosenek. Jest to zabawna historia małej królewny, która, jak to z królewnami bywa, pragnie spotkać i poślubić pięknego księcia.
Za górami, za lasami, za siedmioma dolinami w pięknym królestwie żyła zła, okrutna czarownica i piękna, prześliczna Śnieżka. Miała bujne loki, głos jak śpiew słowika i smukłą powabną kibić. Domyślacie się już? Tak, to ja jestem Śnieżką. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Jesteś piękna, jak gwiazda na niebie. Ale zła królowa piękniejsza od ciebie.
Lustereczko, przyjrzyj się dokładnie. Powiedz, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Prawdę?
Prawdę.
Jesteś piękna, jak gwiazda na niebie. Ale zła królowa piękniejsza od ciebie.
Głupie lusterko! Już wiem! To zła, okrutna czarownica! Zazdrosna o moją urodę nakazała kłamać wszystkim zwierciadłom w całym królestwie! Mam już tego dosyć! Pójdę w świat, odnajdę krasnoludków! Oni na pewno mnie pokochają! Potem odnajdzie mnie piękny książę, zachwyci się moją urodą i poprosi mnie o rękę. Idę! Na dobre i na złe znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie, własne szczęście. Za siódmą górą gdzieś, hen za rzeką, znajdę Księcia byle prędko! Książę! Hop, hop! To ja, Śnieżka! Krasnoludki! Hop, hop! To ja, Śnieżka! Wasza nadzieja! Krasnoludki! No gdzie jesteście? Nogi mnie bolą! Spać mi się chce! Jeść mi się chce! Zdrzemnę się trochę! Ale mali, ale mali, ale mali, ale wiemy drzewo doskonale, doskonale, hej! Puknąć, puknąć, raz, trzy, dwa, tralala, raz, trzy, dwa, tralala, raz, trzy, dwa, tralala, krasnal zawsze siłę ma tralala, siłę ma tralala, hej! Humor zawsze świetny mamy, świetny mamy, świetny mamy, gdy wchodzimy, gdy śpiewamy, hej! Chodzić raz, trzy, chodzić, dwa, tralala, chodzić, dwa, tralala, chodzić, dwa, tralala, krasnal zawsze siłę ma tralala, siłę ma tralala, hej!
Zobaczcie, ktoś tu leży. To jakaś dziewczynka.
Jak ona tu trafiła? Obejrzyjmy ją dokładnie.
Zatrzymajcie się. Mam złe przeczucia.
Złe przeczucia, złe przeczucia. Ty zawsze masz złe przeczucia. Ale ona jest duża.
Ble, a jaka brzydka! Może coś jej się stało? Gdyby coś jej się stało, to by tak nie chrapała.
Obudźmy ją.
Okej, mama! Krasnoludki! Nareszcie! Jestem Śnieżka! Zła, okrutna czarownica! Zazdrosna o moją urodę! Wypędziła mnie do lasu i skazała na pożarcie dzikich zwierząt! Ratujcie mnie, sierotę!
Chwileczkę, Śnieżko. Musimy się naradzić. Mam złe przeczucia. Jak można być zazdrosnym o jej urodę?
Ładna to ona nie jest, ale przecież sierota, poniewierana przez złą macochę.
Niech zostanie u nas. Ja chcę, żeby została. Sam mówiłeś, że przydałaby się jakaś kobieca ręka w tym naszym zaniedbanym domu.
Mówcie sobie, bracia, co chcecie, ale ja mam złe przeczucia.
No proszę, zgódź się!
No dobra, Śnieżko, zostaniesz z nami.
Nie! Naprawdę mogę zostać?
Możesz!
I nie wypędzicie mnie jak zła macocha?
Nie wypędzimy!
Przysięgacie?
Przysięgamy!
Moi kochani, jak ja się cieszę!
My też się bardzo cieszymy. Nareszcie będzie miał kto gotować, prać i sprzątać. Uwielbiam pierogi, a ja naleśniki i szarlotkę.
Hurra! Śnieżko! Nareszcie koniec dyżurów z wynoszeniem śmieci! Tylko obiecaj, że nie będziesz nas zmuszała do mycia zębów.
Mam przeczucie, że codziennie będę musiał myć nogi.
Zaraz, zaraz! Chwilę, panowie! Tego w bajce nie było! Pochodzę z dobrego domu. I wszystkie te przykre czynności wykonywała służba. A tak w ogóle to czuję się senna i głodna. Przygotujcie mi spanie, żebym mogła się wygodnie wyspać.
A
A wy do pracy, panowie, do pracy! Obudźcie mnie, jak wszystko będzie gotowe.
Co mówiłem, mówiłem, mówiłem!
Wyszłaś szydło z worka.
A nie mówiłem, że mam złe przeczucie? Moja intuicja nigdy mnie nie zawodzi.
Trzeba się jej pozbyć!
Ale jak? Przysięgliśmy, że jej nie wypędzimy.
Musimy cierpliwie poczekać na pięknego księcia, który pozbawi nas tego kłopotu.
Pięknego księcia! Od 100 lat nie przejeżdżał tędy żaden książę. A poza tym przyjrzyj się jej! Kto ją zechce?
Trzeba ją czymś przestraszyć. Czego boją się dziewczyny?
Zastrzyków! Zrobię jej zastrzyk!
Przestań! Przecież wiesz, że nie lubię widoku krwi i brutalnych scen. Wiecie, co zrobię? Co? Powiem do niej tak. Ty, mała, spadaj stąd! Obrazi się i pójdzie sobie.
Daj spokój! Przecież ona jest większa od ciebie!
Haha! Ale ja mam pomysł! Wsadzimy jej żabę za koszulę. Oszaleje z przerażenia i ucieknie.
O! Jaka ładna żabka! A może to zaczarowany książę?
Le, to tylko zwykła żabka.
Wyrzuciła mi moją żabkę. Nie płacz, nie ma w niej ani krzty kobiecości. Co to za dziewczyna, która się żab nie boi?
Racja. Jest jeszcze jedno wyjście. Dzwonimy do Baby Jagi. Halo, Baba Jaga? Tu Krasnale. Mamy dla ciebie dobrą nowinę. Jest u nas mała, grzeczna dziewczynka. Czy mogłaby się przestraszyć tak, żeby sobie poszła? Mhm. Wiem, że to lubisz. Mhm. Czekamy. I co? Powiedziała, że już leci. Nie, chowałem się!
Jestem groźna czarownica! Ha, ha, ha! Zna mnie cała okolica! Ha, ha, ha! Kiedy dnieje, kogut pieje! Ha, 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 ha! Ja się śmieję i czaruję! Ha, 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 ha! Kiedy licho mnie świat niesie, słychać nasz rechot w lesie. Głos się jerzyka sztywnieje, gdy się śmieje. Kiedy licho mnie świat niesie, słychać nasz rechot w lesie. Głos się jerzyka sztywnieje, gdy się śmieje. Coś ty za jedna dobra kobieta?
A jestem groźna czarownica i zna mnie cała okolica. Podróżuję
Na swej miotle i gotuję dzieci w kotle. Miło mi, jestem Śnieżka. Wow! Ale model! Automatyczna skrzynia biegów! Silnik Mercedesa! Pojeżdżę sobie trochę. O, jestem groźna czarownica i zna mnie cała okolica. Dobra kobieto! Pozamiataj tu trochę, a ja w tym czasie zdrzemnę się trochę. Ale jestem groźna czarownica i zna mnie cała okolica. Podróżuję na swej miotle i gotuję dzieci w kotle. Nie boi się mnie? Taki wstyd, jak ja się sobie na oczy pokażę. No lecę na łysą górę też. Ale czekaj, czekaj, czekaj! Nie. Jeszcze w żadnej bajce nie było, żeby mała zagubiona w lesie dziewczynka przepędziła babę Jagę. Trzeba ją... A może? A może kapturka. I poprosili o pomoc wilka. Świetny pomysł! Dam jej Sniusia czapkę. Wygląda uroczo, aż mi jej szkoda. Aż mi jej szkoda, aż mi jej szkoda. Te to tak zawsze. Nie kłóćcie się. Dzwonię do wilka. Halo, wilku? Tu krasnale. Jest u nas mała, grzeczna dziewczynka z czerwoną czapeczką na głowie. Myślę, że zainteresuje cię ta wiadomość. Czekamy.
Powiedział, że od 3 dni nic nie jadł i że już biegnie.
Wilk jest tu panem w lesie, a gdy jest po lesie, idzie daleko w głąb lasu. Chciałby mieć na śniadanie soczyste, pyszne danie. Trzeba coś zrobić, Zawczasu. Kotlecik pyszny ściśnie ślina, aż zęby ciśnie serce, żałości szaleje. Żołądek walczy z głodem, aż nagle mimochodem dziewczynka mała wędruje. Kapturku mały, smak doskonały, już mi dziś nie omkniesz, będzie obiad wspaniały. Kapturku mały, smak doskonały, już mi dziś nie omkniesz, będzie obiad wspaniały. O, cześć! Cześć! Jak tam? Cześć! Wiecie, co za czasy! Leśniczy zamontował babci domofon! Z monitorem! Matko! Nie no! I babcia nie chce mnie puścić! Tak bym coś przekąsił. A, panowie, mówiliście coś o jedzeniu. Macie coś na ząbek?
Na nas zawsze możesz liczyć. A oto i twój przysmak.
Poczekaj, poczekaj.
No dalej.
O matko! Co? Ale ona jest duża! O nie! Ona miała być tradycyjna! A jest wyrośnięta! I z trądzikiem!
Ale ty jesteś wybredny. Wiek rozleci i już trądzik.
Ona nie jest przeterminowana. Czemu? Cicho! Bracia! Słyszycie? Słyszę trąbkę! To leśniczy! Biegnę do babci, może uda mi się zmylić. Nie! Nie!
Że też właśnie musiało nam się przytrafić takie nieszczęście.
Bracia, pakujemy się!
A mówiłem, że mam złe przeczucia. To przez was trzeba opuścić nasz las ojczysty.
Cicho!
Bracia, to nie leśniczy. Los nam jednak sprzyja. Jedzie książę. Przyciągnijmy ją na środek drogi, żeby jej nie przeoczył.
Koronę! Trzeba jej założyć koronę!
Ja jednak czuję, że znowu trafi się jakiś pesymista i będzie wybrzydzał.
Ja bym się z nią nigdy nie ożenił!
Nie ożenił, nie ożenił! Przestań krakać! Może jakimś cudem spodoba się księciu.
Mam siłę potężną 30 rycerzy! Pokażcie mi śmiałka, co zechce się zmierzyć! Z Gotfrydem, co słynie z odwagi i męstwa! Z Gotfrydem, co odniósł 104 zwycięstwa! Pokonać 100 armii to dla mnie straszne. Łeb uciął smokowi, dziecinna igraszka. Niech świat się zachwyci Gotfrydem zwycięskim, Gotfrydem odważnym, wspaniałym i męskim! Kto śmie swym ordynarnym chrapaniem zagłuszać moją pieśń rycerską? Książę! Nareszcie! Książę! Tak, tak, zgadzam się! Kim jesteś, miła panienko? Jestem Śnieżką! Tak, tak, zgadzam się! Na co się zgadzasz, miła panienko? Zgadzam się! Zostać twoją żoną! Wystarczy słowo i jakiś gest! Ja zdobędę się! Na zawsze twoją być! Nie potrzebuję wielu słów! Wystarczy, że zamek zbudujesz mi! Ślubowałem kawalerem być! Ślubowałem Bazylego zbić, więc o żonie! Już śmiało myślić, świat mnie wzywa, gdzie przygody bije się nić. Ślubowałem tkwić w stanie kawalerskim, znokautować 4 razy smoka Bazylego. Nie w głowie mi żeniaczka, żegnaj Śnieżko. Heja! Bazyli, ty tchórzu! Dam cię do parze! Bazyli, gdzie jesteś, ty tchórzu? Książę! Ależ książę! To ja! Śnieżka! Twoja nadzieja!
Wszystko na opak! Lusterko kłamie, krasnale mnie nie kochają, księcia nie oślepiła moja uroda i nie jest przystojnym brunetem. Lusterko, no nie bądź takie. Powiedz, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
No dobrze, jesteś piękna, jak gwiazda na niebie. I nie ma nikogo piękniejszego od ciebie.
Lusterko moje kochane! Wiedziałam, że to był tylko okrutny żart! Mam już dosyć leniwych krasnali i ich lasu! Wracam do domu! Jestem najpiękniejsza! Jestem najpiękniejsza! Jest! Jest!
Wiecie co? Ja tak naprawdę w środku czułem, że wszystko dobrze się skończy. Moja intuicja nigdy mnie nie zawodzi.
Moja intuicja, moja intuicja! Ty to tak zawsze!
Bracia, nie kłóćmy się, bierzmy się do roboty!
My krasnale mali, dwale, mali, dwale, mali, dwale, tniemy drzewo doskonale, doskonale.
W następnym odcinku!
Gdy Śnieżka ledwo dyszy, lusterko kłamie wciąż. Co noc rozmyśla w ciszy, jak tu odwrócić los. Już mam! Ćwiknęła nagle, falbany zgięła w pół. Odnowić trzeba szybko zły wizerunek tu. Trzy papiloty, cztery loki, maseczki raz i dwa. By budy rzęsy spędzić boki, by księcia zwabić tym powabem czarem złym. Czas już, czas już być!
Kto cię pogonić kota?
Czas już, czas już być!
Kto cię pogonić kota?
Czas już, czas już być!
Kto cię pogonić kota?
Czas już, czas już być!
Kto cię pogonić kota?
Kto cię pogonić kota? Kto cię pogonić kota? Gdy książę odkryt sławny na spacer sobie szedł, oślepił go powabny Królewny po dzień. Nasz książę omdlał nieco, krasnale dziwią się. Co? Śnieżka wyciąga sieci, porywał się wiater. W śmiechu się pokładał las, krasnale śmiały się. Aha! Śnieżka biała ile sił, hen tam, gdzie rośnie wietrz. Teraz księcie dzieci swej. Czas już, czas już wy! Kto cię pogonić kota? Czas już, czas już wy! Kto cię pogonić kota? Czas już, czas już wy! Kto cię pogonić kota? Czas już, czas już wy! Kto cię pogonić kota? Kto cię pogonić kota? Kto cię pogonić kota?